Tutorial, jak znaleźć przyjaciela. Po pierwsze musisz znaleźć swoją ofiarę, znaczy przyjaciela. Dalej musisz go skomplementować. Masz bardzo symetryczne paznokcie u stóp.
Że co?
Następnym krokiem będzie zaproszenie go do swojego domu, a jeżeli nie masz domu, to zaproś go do jego domu. Czy chcesz się spotkać w moim domu?
Znam cię jakieś 3 sekundy i już mnie wkurzasz.
Mam wojanki.
No dobra. To gdzie są te wojanki? Jezu, tylko nie ten debil.
Upewnijcie się, że wasz przyjaciel jest dobrze związany.
Do kogo ty mówisz?
Pamiętajcie, że musicie go dokarmiać, ja poprzedniego zapomniałam.
Jesteśmy tu, bo dostaliśmy zgłoszenie, że ktoś zaginął. Czy widziała pani tego pana o tutaj?
Nie.
A to dobrze, miłego dnia, przepraszamy za pomyłkę.
Pamiętajcie, by subskrybować ten kanał.